Oto Inazuma Eleven Go! Nie trać wiary, próbuj dalej. Wszystkich pokonamy, osiągniemy swój cel. Wszystko można, więc nie bój się chcieć. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Puchar czeka, więc nie zwlekaj, to będzie nasza gra. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Nim na laurach osiądziemy, wszystko z siebie daj. Wygrana czeka, trenuj co dnia. A ciężką pracą spełnisz swe sny. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Zawsze lepsi wygrywają i to będziemy my. Graj na 100%! Zbliża się finał! To Inazuma! W drużynie siła! Niech zwycięstwo spotka ciebie i mnie. Skandują tłumy, kocham ten dźwięk, bo gdy patrzę na trybuny, już wiem. Inazuma Eleven Go! Dziś wygramy mecz! Tak!
Zgodnie z rozkazem zamieniliśmy zespoły w drabince we wschodnim regionie. Ale jaki jest sens takiej zmiany?
To oczywiste.
Tak? Rozumiem. Przesunął pan królewskich z prawej strony drabinki na lewą, żeby mogli w kolejnej rundzie rozgromić Raimona. To będzie ciekawe.
Ponowne spotkanie z Judem Sharpem.
Akademia Królewska?
Nie wierzę. Poważnie?
To jakaś kpina. Przecież o finał mieliśmy grać z drużyną Błękitnego Bluszczu.
Już po nas.
O tej zmianie w drabince turniejowej poinformowano nas dzisiaj rano.
A to nie tak, że zamienili po prostu błękitnych i królewskich miejscami?
Piąty sektor musiał się uwziąć, skoro w ten sposób zmienili nam najbliższego rywala.
Tak skończy się nasza seria zwycięstw.
Dlaczego? Nie wiemy tego, dopóki się z nimi nie zmierzymy.
Podobno Akademia Królewska jest kontrolowana przez piąty sektor. A w składzie jest kilku zawodników z duchami walki.
O, no to pozamiatane. Piąty sektor w końcu stracił cierpliwość i nas ukarze.
Ale czy to nie super wyzwanie móc się zmierzyć z tak dobrym rywalem? Raimon kontra Królewscy to będzie coś!
A już zauważyłeś, że będziemy musieli grać przeciwko królewskim jedynie w dziesiątkę?
A?
Dodge odszedł z drużyny, a Wiktor od dawna nie przychodzi na treningi. Jeśli weźmiesz to pod uwagę, to nie mamy szans.
Musimy zwerbować jeszcze kogoś do drużyny.
Nie, nie zgadzam się. Poradzimy sobie w dziesiątkę.
Kapitanie!
Popieram cię, Ricardo. Idziemy po zwycięstwo w tym gronie, w jakim jesteśmy.
Tak!
Królewscy to przeciwnik, którego nie można lekceważyć. Musimy mieć dobrą strategię na ten mecz.
Trenerze, ja chyba mam pomysł.
Słucham, Ricardo.
Chciałbym użyć ataku, który nazwaliśmy taktyką pioruna.
O? Czy ja dobrze słyszę?
To tajna taktyka.
Tajna taktyka?
Pracowaliśmy nad jej rozwojem jeszcze z trenerem Travisem. Gdybyśmy jej użyli, udałoby się nam przebić przez formację defensywną królewskich.
Czekajcie, nigdy jeszcze nie udało nam się jej wykonać, bez względu na to, ile ćwiczyliśmy.
Racja. Nie mamy napastnika, który otrzymałby ostatnie podanie i oddał strzał.
Wiem, że nam jeszcze nie wyszło, ale i tak chcę spróbować. Co mamy do stracenia?
To jedyny sposób, którym możemy naprawdę zagrozić królewskim.
Okej, spróbujmy.
Niech będzie.
Świetnie! Będzie się działo!
A jakie ustawienie?
Użyjemy takiego jak na treningach. Pierwszy będzie uderzać Eight. Gotów?
Jasne!
Drugi jest Eugene.
Mhm.
Hej, Gabi.
O?
Z nogą już w porządku?
Tak.
Świetnie, jesteś trzeci.
Nie ma problemu.
Czwarty będzie Wan Cheng.
Dobra, pewnie.
Ciekawe, jak wygląda taka taktyka.
Nie mogę się doczekać, co to będzie!
Gramy!
Ha? Dlaczego pobiegł w drugą stronę?
Eugene! Gabi!
Dlaczego podają do tyłu?
Twoja!
Ale to wygląda imponująco.
Ricardo!
Uwaga!
Taktyka pioruna!
Kapitanie!
Ricardo!
Nic z tego. Nie umiem utrzymać energii z takiego podania.
To kiepski znak.
Jeszcze raz!
Teraz ja spróbuję.
Dobry pomysł, Kaiser. Panowie, na pozycję!
Nie ma sprawy!
Zespół nareszcie się pozbierał i zaczął wspólnie pracować.
Musisz coś zobaczyć. To są dane Akademii Królewskiej. Tak.
Sharp, czy on nie miał przypadkiem grać we włoskiej lidze?
Ostatnio nie miałam z nim kontaktu. Zastanawiało mnie, co porabia. Ale nigdy nie przypuszczałam, że zrobi coś takiego.
Kaiser!
No nie! Nie dam rady!
Nawet Kaiser nie wytrzymał.
Co teraz, skoro nawet wy dwaj nie możecie oddać strzału?
Co to w ogóle za ruch?
Nasza taktyka pioruna to kombinacja, która kumuluje coraz większą energię w piłce. Dzięki temu może się ona przebić przez obronę przeciwnika.
Z każdym podaniem piłka nabiera rozpędu i dodatkowej energii.
A w ostatnim kroku trzeba ją posłać w sam środek obrony przeciwnika.
Żaden obrońca tego nie zatrzyma.
A potem napastnik wykańcza to golem.
Niestety, utrzymanie piłki i oddanie strzału w ostatnim kroku tej taktyki jest najtrudniejsze.
Ostatni zawodnik musi być w stanie oddać jeden z najpotężniejszych strzałów.
Gdybym tylko miał taką umiejętność.
Albo ja.
Kaiser i Ricardo. Skupcie się na technice, a nie na sile oddanych strzałów.
Wiktor. Wiktor na pewno dałby radę utrzymać tę piłkę i oddać skuteczny strzał.
To prawda, ciężko przyznać, ale pod tym względem nas przewyższa.
Wiktor.
Ale jego nie ma.
Ech, najprawdopodobniej ma kłopoty za sprzeciwianie się piątemu sektorowi. W końcu był ich szpiegiem.
Zrób tak jeszcze raz, a twój brat straci szansę na operację. Zamierzasz mu to zrobić?
Ja nadal w ciebie wierzę, Wiktorze. Wierzę, że właściwie wybierzesz. Pokaż, że się nie mylę.
Przerwa. W szeregu zbiórka, raz, dwa.
Kolejnym przeciwnikiem jest gimnazjum Raimona.
Tak jest!
Raimon od wielu lat był dla nas największym rywalem. Jesteśmy sobie przeznaczeni.
Tak jest!
Nie zapominajcie, że gramy o zwycięstwo. Pokonajcie ich!
Tak jest!
Świetnie. Wróćcie do treningu.
Tak! Wracamy do brzuszków.
Dawno się nie widzieliśmy, Marku.
Jude, dlaczego zostałeś trenerem Akademii Królewskiej?
Skoro ty jesteś nowym trenerem w Raimonie, to ja także mogę trenować drużynę z mojej dawnej szkoły.
Podobno królewscy są pod kontrolą piątego sektora. Jude, czy ty też pracujesz z nimi?
Piłka nożna wymaga regulacji i zarządzania. Jeszcze się o tym przekonasz.
Jude, jak mój własny brat może tak robić?
Czasy się już zmieniły. Piłka nożna tak samo.
Nie, to przecież nieprawda. Futbol to futbol, a gra powinna dawać radość, wolność i budować więzi.
Mam jedno pytanie. Czy zanim piąty sektor powstał, świat futbolu nie był skorumpowany?
Zwycięstwa i przegrane to domena boiska. Nieważne jaka jest sytuacja, rozstrzyganie wyniku poza murawą jest po prostu krzywdzące. Po tym, co razem przeszliśmy, powinieneś to wiedzieć najlepiej.
Jak zwykle rozemocjonowany, Evans. Ale twoje emocje nie zdołają zmienić tego świata. Jeśli upierasz się, że wiesz lepiej, czym jest futbol, to udowodnij mi to na boisku. Chociaż wiesz, nie sądzę, by w obecnym stanie Raimon miał szansę na zwycięstwo przeciwko królewskim.
Bracie, czekaj!
Nie ma go.
Arion, co tutaj robisz? Za chwilę masz trening.
Idźcie beze mnie.
Uciekasz z treningu?
Znikąd nie uciekam.
Fakt, to do ciebie niepodobne.
Widzieliście Wiktora?
Wiktora? Wyszedł przed chwilą.
A, ale w którą stronę poszedł?
Czy ja wiem?
Gdzieś tam. Chyba. A? Myślicie, że chce ściągnąć Wiktora na trening?
Może.
A, to Wiktor. Ha? Wiktor. O!
Nie musisz przecież codziennie mnie odwiedzać. Tracisz sporo czasu.
Nie to dla mnie żaden problem, bracie.
Bracie?
A nie masz treningu? Macie teraz dobrą pasę. Przed wami półfinały regionu. Mam nadzieję, że przejdziecie dalej.
Tak.
Co jest? Ostatnio jesteś taki smutny.
Nie, wszystko dobrze. Przyniosę ci wodę.
O nie!
To ty!
Kim jesteś?
Nie chciałem przeszkadzać. Nazywam się Arion Sherwind i chodzę do pierwszej klasy w Raimonie.
Jesteś kolegą Wiktora z drużyny?
Tak.
Miło mi cię poznać.
Nawzajem. Przyszedłem właściwie do Wiktora.
Nie będziemy tutaj rozmawiać.
Okej.
Co teraz kombinujesz?
Ja tylko zobaczyłem cię na ulicy i pomyślałem...
Postanowiłeś mnie śledzić?
Wiktor, czy twój brat szybko wyzdrowieje? Przestałeś przychodzić na nasze treningi piłkarskie, żeby się nim opiekować, prawda?
Nie wtrącaj się w nie swoje sprawy.
Nasz przeciwnik z półfinału został zamieniony na królewskich. A starsi koledzy uważają, że piąty sektor zrobił to celowo. Królewscy to zupełnie inna liga niż poprzednie drużyny. Oni naprawdę zrobią wszystko, co w ich mocy, żeby wygrać.
I czego ode mnie oczekujesz?
Taktyki pioruna. To jest nasza jedyna broń.
Jaka znowu taktyka?
Niestety, potrzebujemy twoich umiejętności, aby zadziałała. Tak powiedział kapitan.
Co mnie to obchodzi?
Sam mówiłeś w meczu z Wszechmocnymi, że chcesz zniszczyć ten system.
Ponosi cię wyobraźnia. Miałem po prostu nastrój na utarcie im nosa i to wszystko. Nie mam zamiaru drugi raz z wami współpracować.
Jak możesz?
Są na tym świecie rzeczy, których nie można zmienić. Ale ty tego nigdy nie zrozumiesz.
Arion nadal się nie pojawił.
Nie rozumiem, dokąd on pobiegł? O.
Arion! I odnalazłeś Wiktora?
Tak.
A? O, co się stało Arionowi?
Spóźniłeś się.
Przepraszam.
Co jest?
Trenerze, nie udało mi się przekonać Wiktora, chociaż tak bardzo się starałem. Zależało mi, żeby wrócił do drużyny.
Trening zawsze pomaga na kiepski humor. Ruch na pewno doda ci energii.
Eugene! Gabi!
One Ricardo!
Taktyka pioruna!
Kapitanie!
Trudno. Jeszcze raz!
Tak! Kapitanie!
Trening to czynność, która zmienia nie da się w da się. Popatrz, JP też się zaangażował.
Trampolina! Górę!
To był bardzo dobry strzał, ale będziesz się mierzyć z królewskimi. Musimy popracować nad twoją precyzją.
Jasne!
JP!
Arion, ty też idź na boisko.
Dobrze. Poćwiczę mój szybki powiew, by był lepszy.
Nie, ćwicz strzelanie bramek.
Huh? A ja mam strzelać bramki?
Przecież dla ciebie wszystko jest możliwe.
Wszystko jest możliwe?
Nie musisz wybierać gry tylko w ataku lub na obronie. Chciałbym, żebyś popróbował gry na różnych pozycjach.
Mogę grać na różnych pozycjach?
Poza tym, słabością taktyki pioruna jest to, że czołowy napastnik musi się cofnąć do naszej połowy. Musimy mieć pewność, że jak najwięcej z nas może potem dobić tę piłkę.
Dobrze, trenerze. Postaram się.
Strzel kilka bramek, a niedługo napędzisz strachu Akademii Królewskiej.
Tak jest! JP! Poćwiczymy razem strzały.
Okej! Nadchodzą półfinały regionu, ale bez Wiktora mamy tylko 10 zawodników w drużynie. Spotkam się z nim i porozmawiam.
Dajmy mu teraz trochę przestrzeni. Wiktor musi dojść do wszystkiego po swojemu.
Cześć, Sean.
O, Hugh, też przyszedłeś na mecz.
Właśnie.
Ciekawe, jak to będzie.
Przed nimi mecz z potężną drużyną.
Czy mogą wygrać, jeśli jest ich 10?
Przed nami pierwszy półfinał regionalnych eliminacji Szlaku Imperium. Po zamieszaniu w drabince rywalami w tym spotkaniu są Gimnazjum Raimona i Akademia Królewska. Jak obie drużyny podejdą do tak nieoczekiwanych zmian w rozgrywkach? Jestem Charlie i będę na żywo komentował przebieg spotkania.
Akademia Królewska bardzo się zmieniła.
Tak, oni są teraz jak armia. A mój brat jest zupełnie inną osobą.
Ale jak to? W drużynie Raimona jest tylko 10 graczy? Wiktor Blade nie pojawił się w składzie, a bez rezerwowych graczy Raimon jest w trudnej sytuacji.
Oni chyba nas lekceważą, skoro wychodzą tylko w dziesiątkę.
Nie nakręcaj się. Jedyne, co nas dzisiaj interesuje, to zwycięstwo.
Tak, wiem.
Niedobrze, że będziemy dzisiaj grać w 10. A nawet raz nie udało nam się w pełni wykonać taktyki pioruna. Czy na tym kończymy grę?
Zobaczymy.
Zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy. Możemy już tylko wierzyć w siebie i walczyć ze wszystkich sił.
Poza tym, coś, co nie działa na treningu, na meczu może przecież wyjść idealnie.
Racja, Eight. Włożymy w to całe serce, a wszystko się jakoś ułoży.
Gdyby tylko wszystko było takie proste.
Jakby na to nie patrzeć, przeciwnicy wyglądają na najgroźniejszych ze wszystkich.
O.
Czekam, Evans. Co wymyślisz?
Sędzia rozpoczyna spotkanie. Dwaj królewscy, Remington i Kolumbia, ruszają do akcji.
Ej, już biegnę!
Ricardo! A niech go!
Cornel odbiera Kebemu piłkę i posyła ją do Egona, ten do Stanforda, a chwilę później mają Remington. Remington zaskakuje obrońców.
To w końcu Akademia Królewska. Ich gra jest o kilka klas lepsza niż u innych rywali.
Raimon od pierwszego gwizdka są w trudnej sytuacji. Remington strzela!
Zapalny przechwyt!
Nie ma gola! Sam Gukhan całym ciałem zatrzymuje strzał Remingtona.
Raimon faktycznie ma w sobie zacięcie.
Ciekawie się zapowiada.
Samguk!
Będę żyć.
Ale refleks! Tylko że nie przyjmiesz wielu takich strzałów. W pewnym momencie opadniesz z sił.
No to musimy się skupić na obronie.
Nie. Skupmy się na ataku. Mamy większe szanse na zwycięstwo, jeśli będziemy atakować.
Wznowienie meczu. Dirigo przy piłce.
Arion!
Jasne! To wirtuoz!
Kaiser!
Dirigo dyryguje swoim zespołem.
Świetnie!
Dobrze! Trafię! Co? Niech to!
Zmierz się z murem obronnym królewskich!
Akademia Królewska to nasz najgroźniejszy przeciwnik. Niestety taktyka pioruna się nie sprawdza, a kapitan nic nie może zrobić. Zobaczycie to w kolejnym odcinku. Przerażająca Akademia Królewska. Takiego futbolu jeszcze nie widzieliście.